Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w filmie specjalnym. W dzisiejszym filmie będę szukała tajemniczego składnika Pepsi Max, który sprawia, że Pepsi Max świetnie smakuje, mimo tego, że nie zawiera cukru. Jak mogliście zobaczyć, dałam zajawkę na Facebooka, taki krótki film, w którym prosiłam Was o radę, żebyście wybrali 3 składniki z 8, które ja wcześniej wytypowałam, które według Was znajdują się w Pepsi Max, które mam spróbować w filmie i poszukać ich właśnie w Pepsi. No i teraz ja postanowiłam podejść do zadania w taki sposób, że wszystkie składniki, które wytypowałam, to są składniki i przyprawy, od których nazw nazywamy kolory, bo chciałam pozostać w mojej branży i jak Pepsi to usłyszało, to powiedziało: ok, dobra, zostań w tej modzie, ale w takim razie w filmie, w którym będziesz próbowała tych 3 składników, to dopasuj się do nich kolorystycznie, czyli stwórz stylizację. No i w zeszłym tygodniu na Facebooku w ponad 100 komentarzach wytypowaliście 3 przyprawy, składniki, jakie mam spróbować. To wiśnia, cytryna i wanilia i za chwilę je spróbuję i stworzę do nich stroje dnia. Także Radzka poszukiwania tajemniczego składnika Pepsi Max. Zaczynamy! Nie będę ukrywać, że jak wybraliście wiśnię, to ja się bardzo ucieszyłam, bo ja przecież uwielbiam czerwony we wszystkich jego odcieniach. Natomiast napotkałam na drobny problem natury fizycznej. Gdzie ja w połowie marca kupię wiśnię? I po chodzeniu po sklepach stwierdziłam, że no niestety muszę coś zakombinować i znalazłam wiśnie w tej chwili w dwóch postaciach, trochę przetworzonych, trochę zakombinowanych, a mianowicie znalazłam wiśnie w syropie, takie ciemne, bardzo słodkie, ale również intensywne w smaku, oraz wiśnie kandyzowane, czyli w jaśniejszym kolorze. One są trochę mniej intensywne w smaku, są bardziej słodkie. No i oczywiście po wypróbowaniu jednego i drugiego rodzaju wiśni, no i po popiciu ich Pepsi Max doszłam do wniosku, że oczywiście nie ma ich w Pepsi Max, bo Pepsi Max jest słodka, ale to nie jest słodycz owocowa. Tam nie ma, myślę, owoców, a już na pewno nie ma wiśni. Natomiast to, że znalazłam te wiśnie w dwóch odcieniach, uratowało moją stylizację. Dlatego, że okazało się, że ja nie mam niczego w szafie w kolorze takim typowo ciemnowiśniowym. Bardziej to jest taka wiśnia niedojrzała, te wszystkie moje czerwienie. No i postawiłam dzisiaj w moim stroju inspirowanym kolorem wiśniowym na spódnicę rozkloszowaną w mocnym, intensywnym czerwonym kolorze, przypominającym właśnie tą wiśnię kandyzowaną. Także ta rozkloszowana spódnica w klimacie lat 50., do tego kurtka z nadrukowanymi, takimi ala wyhaftowanymi tureckimi kwiatami. Na tym wzorze również występuje kolor wiśniowy i to już jest taka ciemna wiśnia, no ale jest to tylko element wzoru. Do tego jeszcze na dole botki czarne, które razem z rajstopami tworzą całość, wysmuklają, wydłużają mi nogi, kopertówka pod rękę i okulary przeciwsłoneczne, no bo już świeci słońce. Czyli moja pierwsza wiśniowa stylizacja to jest taka stuprocentowa Radzka, to jest vintage pomieszany z folkiem, czyli 100% mnie.
Z drugim składnikiem, który wytypowaliście, czyli z cytryną, nie miałam absolutnie żadnych problemów, jeżeli chodzi o jej zdobycie, bo cytrynę mogłam kupić w każdym sklepie i tak też uczyniłam. Natomiast miałam problem z jej wypróbowaniem i powiem Wam, że pomimo tego, że bardzo, bardzo się starałam być dzielna, to orderu uśmiechu za tą próbę bym nie dostała. No jak się możecie również domyślić, cytryny nie ma w Pepsi Max. Pepsi Max jest słodka, natomiast nie jest to żadna, nie jest kwaśna, nie ma tam żadnej nutki cytryny, to możemy wyczuć na pierwszy rzut smaku, że tak powiem. Natomiast cytryna była dla mnie wyzwaniem stylizacyjnym, bo jak możecie się domyślić, jak oglądacie moje filmy, ja w szafie nie mam absolutnie nic cytrynowego. Ewentualnie coś w jakieś cytrynowe wzory albo jakieś sukienki letnie, które mają gdzieś tam jakieś cytryny. Natomiast nic takiego, co mogłabym ubrać dzisiaj. Ale mam w szafie jedną nowość, której jeszcze nie pokazywałam w filmach, a jest to sukienka, którą mam na sobie. To jest sukienka Peter Pilotto dla Target i to jest sukienka, która przyleciała do mnie razem z bluzką z USA, z Ameryki. Natomiast jest to sukienka w różne kwiatowe wzory i między innymi jeden z kolorów to jest właśnie cytryna, taka jasna, fajna cytryna. No więc postanowiłam, że jeżeli cytryna ma być inspiracją, to ta sukienka będzie idealna. Ponieważ na dworze nie jest jeszcze aż tak gorąco, a sukienka jest cienka, to na wierzch przewiązałam swój czarny, nieśmiertelny, taki basicowy, podstawowy trench, który mam w szafie już 2 lata. Przewiązałam go w taki sposób, żeby sukienka była wyeksponowana, żeby tutaj dużo było jej widać. Do tego jeszcze dodatki, czyli moje melisy z kokardami idealnie pasują do klimatu sukienki. Przeźroczysta, taka pudełkowa, plastikowa kopertówka, która ma wnętrze z materiału i wnętrze również zawiera graficzny wzór, to jest panterka, ona również fajnie uzupełnia wzór na sukience. I to jest ogólnie fajne rozwiązanie do takich przeźroczystych torebek, żeby do środka wkładać sobie na przykład kosmetyczkę albo na przykład jakąś inną małą, zapinaną torebeczkę z materiału. No i właśnie moja torebka jest taka dwuczęściowa, także do tego ta torebka, no i okulary jeszcze na nosie, bo bardzo świeci słońce. Także pomimo tego, że w Pepsi Max nie ma cytryny, czyli kolejny nietrafiony składnik i pomimo tego, że się musiałam trochę nakrzywić, to mam nadzieję, że chociaż mój cytrynowy strój dnia Wam się podobał. Przejdźmy teraz do trzeciego składnika, czyli do wanilii. I powiem Wam szczerze, że wanilia przysporzyła mi kłopotów, jeżeli chodzi o strój dnia. Bo tak jak z wiśnią poradziłam sobie całkiem w porządku, cytrynę również gdzieś tam we wzorach znalazłam. Tak okazało się, że ja w szafie nie mam prawie żadnych jasnych, jasno-kremowych, jasno-beżowych, takich waniliowych ubrań. No i przekopałam moją garderobę wzdłuż i wszerz i znalazłam rzeczy, które możemy podciągnąć pod waniliowy kolor. Rzeczy, które już mam w szafie jakiś czas, które noszę bardzo rzadko, ale które lubię, ponieważ są w takim moim ulubionym vintage'owym klimacie i wiem, że raz na jakiś czas na pewno je wyjmę i będę w nich wyglądać dobrze.
Mowa tutaj o sukience koronkowej, którą mam w szafie około 1,5 roku. Ona już kiedyś występowała w strojach dnia, ale to było ponad rok temu. Natomiast dzisiaj idealnie wpisuje się w kolor właśnie waniliowy. Ona ma taki kolor jasno-waniliowo-różowy, można też powiedzieć, w zależności od tego, jak pada światło, ale myślę, że do tej wanilii pasuje idealnie. Na wierzch nałożyłam płaszcz, z którym jest związana ciekawa historia, bo to jest płaszcz w takim, jak widzicie, kolorze bardziej karmelowym, bardziej to jest taka kawa z mlekiem, natomiast ma retroformę, taką vintage'ową i ma również zdobienia przy rękawach i przy kołnierzu, takie wyglądające, jakby były zrobione na szydełku w kolorze właśnie wanilii. No i z tym płaszczem jest o tyle ciekawa historia, że ja go nigdy nie pokazywałam w żadnym stroju dnia. Natomiast ja go kupiłam rok temu w Amsterdamie, jak byliśmy w butiku I Love Vintage, w takim butiku, gdzie było bardzo dużo ubrań inspirowanych klimatami retro, właśnie vintage. Wtedy w tym filmie z Amsterdamu go miałam, ale nigdy, to przenigdy nie występował w żadnym stroju dnia, więc dziś jest tak naprawdę jego debiut, pomimo tego, że w mojej szafie jest już od roku. No i te klimaty retro przełamałam sobie folkiem, czyli czerwone szpilki, bardzo wygodne, mój taki szpilkowy klasyk i do tego mała torebeczka z folkowym haftem. Także ten strój to jest właściwie również 100% Radzki w Radzce, czyli pomieszanie klimatów retro vintage z folkiem. Jeżeli chodzi o samą wanilię, to znalazłam wanilię w postaci pasty z wanilii, stuprocentowo naturalnej i ta pasta smakuje bardzo słodko, bardzo aromatycznie, wręcz tak momentami ostro. I powiem Wam, że ja w Pepsi Max czuję właśnie tą wanilię. Czuję ten waniliowy, ostry aromat i myślę, że tym tajemniczym składnikiem Pepsi Max jest właśnie wanilia. I powiem Wam, że jestem taka szczęśliwa, bo czuję się, jakbym Amerykę odkryła, bo trwa to wielkie poszukiwanie. A ja tutaj biorę po prostu sobie kolor, biorę wanilię i okazuje się, że przynajmniej moje kubki smakowe podpowiadają mi, że tam na 100% ta wanilia jest. Także bardzo się cieszę, że moja intuicja taka a propos tych kolorów i Wasze wybory na Facebooku nas nie zawiodły. Jak dla mnie wanilia w Pepsi Max jest i to jest ten tajemniczy składnik Pepsi Max. Także jestem bardzo ciekawa, co na to powie Pepsi. Żegnam się z Wami z uśmiechem od ucha do ucha. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!
Co wygrałam? Ale jak to nie ma wanilii? Co? Jak to możliwe? Nie! Ani kropelki? Ani, ani? Nic nie wygrałam? Kurczę, no, może nagroda pocieszenia chociaż. Nie?